Wraz z rozpoczęciem wakacji ruszyły otwarte baseny w wielu miastach województwa. Na tych najbardziej popularnych pojawiły się dziś tłumy.
Pierwszy raz jesteśmy, fantastyczny dzień. Dzieciaki zadowolone, widać po uśmiechach. Oby tak całe wakacje.
Super. Tym bardziej, że blisko mieszkamy, więc takie fajne miejsce, żeby gdzieś wyjść i spędzić miło czas, jak jest taka pogoda jak dzisiaj. Tutaj córka, tutaj koleżanka córki, więc...
Przyjechaliśmy specjalnie z Myszkowa, jesteśmy pierwszy raz i jesteśmy zachwyceni, bo jest naprawdę fantastycznie. Synek ma 2,5 roku i bawi się tutaj non-stop.
Otwarty w ubiegłym roku basen miejski w Czeladzkim Parku Grabek cieszy się popularnością od pierwszych dni funkcjonowania. W 2021 roku odwiedziło go ponad 30 tysięcy osób, a 2000 tylko w miniony weekend, bo wtedy basen został otwarty na sezon letni.
Jak coś jest nowe, to przyciąga uwagę i ten basen w tym roku też zyskał kilka nowości. Pojawiły się nowe punkty gastronomiczne, dodatkowe możliwości rekreacyjne. My też jako MOSiR przygotowujemy teren poniżej basenu. Do połowy lipca mają powstać tam dwa boiska pełnowymiarowe do siatkówki plażowej, także będzie to dodatkowa atrakcja do tego basenu.
W porównaniu z ubiegłym rokiem bilety na czeladzki basen zdrożały. Podobnie jest na kąpielisku Bugla w Katowicach, które działa od piątku 24 czerwca.
Prawda jest taka, że z kartą mieszkańca jest 50% rabatu od ceny biletów, także te ceny są niewielkie. Kąpielisko jest super, mamy tutaj basen olimpijski 50, mamy mniejszy basen obok dla kogoś, kto chce się popluskać. Mamy zjeżdżalnię, dwie zjeżdżalnie nawet, czyli jedną rynnową, drugą mniejszą, na której można zjeżdżać z dzieciakami.
Basen Bugla jest jednym z największych basenów miejskich w regionie. W szczytowych momentach w ciągu jednego dnia potrafi odwiedzić go rotacyjnie 10 tysięcy osób. W Sosnowcu, gdzie uruchomione zostały dzisiaj dwa baseny, uczniowie, młodzież i studenci za okazaniem legitymacji za wakacyjny bilet wstępu zapłacą zaledwie 2 zł.
Basen, pomimo tego, że jest już, nazwijmy to, wiekowo posunięty, mimo to jest co roku odnawiany, jest modernizowany z roku na rok po jakiejś części, która wymaga tego remontu.
Również i tu ceny poszły do góry. Letnie kąpieliska czynne są 7 dni w tygodniu, najczęściej od 9 do 20.